Light. Light.
Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Przesłuchania. Naszym dzisiejszym tematem będzie nowy album zespołu Five Seconds of Summer, Everyone's a Star. W odcinku wita Was Agata Piłat, a moimi gościniami są Bożena Stolarz oraz Zosia Hetman.
Cześć.
Hej.
Dziewczyny, powiedzcie mi, jakie są Wasze odczucia wobec tego nowego albumu? Czy uważacie, że jest to coś świeżego, czy raczej czujecie jednak jakieś podobieństwo do poprzednich albumów?
Ja z jednej strony poczułam taką nostalgię w stosunku do takich pierwszych w ogóle albumów Five Seconds of Summer, a z drugiej strony poczułam, że wnieśli taką nową jakość. Poczułam też, że zahaczyli o takie alternatywne rockowe nuty, które mi osobiście są bardzo bliskie i bardzo mi się spodobało ten zabieg, który zastosowali. Poza tym zmienili też swój imidż na potrzeby tego albumu, trochę zrywając z takim wizerunkiem boys bandu, którym zawsze byli okraszani. Także jak najbardziej dla mnie to jest ciekawa, ciekawa droga, którą podjęli. Z jednej strony wracając właśnie do takich punkowych nut, wnosząc trochę więcej tego alternatywnego rocka, ale bardzo na plus w mojej ocenie.
Ja się muszę tu zgodzić z Bożeną, właśnie e, także takie trochę nostalgii, ale coś nowego, bo uważam, że jednak ten album przenosi nas trochę do początków zespołu, do właśnie ich dwóch pierwszych płyt, ponieważ później po ich trzeciej e, płycie Youngblood mam wrażenie, że trochę bardziej poszli w stronę rockowo-popową niż e, punkową i alternatywny rock, gdzie tutaj właśnie, tak jak Bożena powiedziała, trochę bardziej ta melodia się wybija. Osobiście uważam, że był to świetny wybór i jest coś to takiego nostalgicznego, ale jednak zrobionego już przez dorosłych mężczyzn, a nie przez dzieci, tak jak to y, widzieliśmy przy wcześniejszych, no nie wcześniejszych, ale może pierwszych dwóch, trzech albumach.
Ja zauważam w nich taką dojrzałość jako artystów, bo mam wrażenie, że tymi albumami właśnie od tego takiego trzeciego, trzeciego albumu Youngblood, o którym powiedziałaś, trochę starali się zadowolić publikę w wielu momentach, a tutaj z tym zrywają, robią coś swojego, pokazują, że są na tyle dojrzali, żeby pójść w takie, w takie nuty, które ich kręcą, które im się podobają i są w tym bardzo tacy odważni, dojrzali i to pięknie się ogląda, patrząc na to, jaką drogę artystyczną przeszli, więc no, ten album jest absolutnie, absolutnie niesamowity i mam wrażenie, że w jakiś sposób przełomowy, jeśli chodzi o ich karierę muzyczną.
Zdecydowanie. No ja sama też y, mam takie odczucia, że po prostu przenoszę się mentalnie do dwa tysiące czternastego roku i słucham tego ich pierwszego albumu.
Mówiąc też o tym nowym albumie, jaka jest wasza ulubiona i najmniej lubiana piosenka? Czy są takie, które faktycznie przypadły wam do gustu, czy może niekoniecznie?
Nie wiem, czy tu się, mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie, ale myślę, że u mnie w top trzy zdecydowanie jest Evolve. E, podejrzewam, że gdzieś około drugiego miejsca będzie Telephone Busy i myślę, że na trzecim miejscu w tym momencie postawiłabym The Rocks. Oczywiście to się może zmienić z czasem, słuchaniem albumu. Bardzo czekam na aranżację na żywo tych piosenek. Zobaczymy, co się pojawi na trasie koncertowej, co nie. Może to zmieni trochę moje zdanie. E, aktualnie także niestety muszę powiedzieć, że moją najmniej ulubioną piosenką, może nie powiem, że ją omijam, ale jednak no jak już do niej dochodzę, to mam takie ech, znowu to, jest e, Jawbreaker. Jest to ostatnia piosenka na albumie i nie uważam, że po, jest to album dosyć mocny, z takim tąpnięciem i nie wiem, czy ta piosenka po prostu pasuje jako ta ostatnia na albumie, ponieważ jest dość taka wolna i rozpływająca się, bardziej przypominająca rockową balladę niż właśnie takiego punk pop, alternatywny rock, co wybrzmiewa w większości albumu.
E, Tutaj się z Tobą zgodzę. Mam wrażenie, że ta ostatnia piosenka jest takim wyciszeniem, które patrząc na całokształt tego albumu nie do końca chyba się sprawdziło. E, Ja bardzo, słuchając pierwszy raz tej piosenki, czekałam na taki mocny refren, bo w każdej z tych, pio- z każdej z tych pozostałych piosenek na tym albumie te refreny są naprawdę takie mocne, to jest właśnie takie tąpnięcie, a tutaj mam wrażenie, że ten refren gdzieś się po drodze tak rozlewa i ta piosenka jest okej, ale mam wrażenie, że na tle pozostałych wypada zdecydowanie blado. E, Co do moich ulubionych, e, to Evolve też e, jest gdzieś tam e, mi bliski, bardzo mi się spodobała ta piosenka. E, Jest naprawdę po prostu, to jest e, taki utwór, którego słucha się idąc na przykład, nie wiem, na spacer i po prostu czujesz się jak main charakter twojego życia. E, więc naprawdę ta piosenka jest fenomenalna. E, The Rocks niesamowicie mnie też gdzieś, to jest też intensywna piosenka, ale ona mnie gdzieś wzrusza, jakby ten tekst też gdzieś e, uderza w takie moje, e, moje czułe punkty.
Oj, tak.
E, Myślę, że Telephone's Busy, o Boże, cudowne, cudowna jest ta, cudowna jest ta nuta. Idealna w ogóle mam wrażenie, że gdyby poleciała w jakimkolwiek klubie, to każdy by się świetnie do tej piosenki bawił. Um, no i Numbers One Obsession też myślę, że, że gdzieś tam u mnie jest, jest dosyć wysoko.
No i jeszcze dodałabym do tego oczywiście piosenkę, która promowała album, czyli Not Okay.
Teledysk do tej piosenki jest genialny.
Też jest świetny, zdecydowanie. Jeśli już mówimy o y, akcji promocyjnej albumu, co w ogóle sądzicie o tej akcji? Dlatego, że no, pojawiło się odliczanie na stronie, nikt nie wiedział, o co chodzi. Pojawiła się konferencja prasowa, że się rozstają. Co, co, co sądzicie o tej akcji promocyjnej?
Ja myślę, że to trochę też, jak tutaj rozmawiałyśmy z Zosią przed, przed programem, że to trochę właśnie ta konferencja nawiązuje do tych plotek, które się pojawiały gdzieś po drodze, kiedy artyści zaczynali trochę tworzyć też taką swoją muzykę poza zespołem. Tych plotek, że ten zespół się gdzieś po drodze rozpadnie. No i mam wrażenie, że oni trochę chcieli w to uderzyć i tak jakby zaśmiać się z tego, że obrócić to w trochę właśnie taki żart. I mi osobiście bardzo się to spodobało. Mam wrażenie, że to było właśnie tak kontrowersyjny ruch, ale sprawiający, że na pewno, o może inaczej, przykuwający uwagę i zdecydowanie, zdecydowanie świetnie nawiązujący w ogóle do całego tej warstwy wizualnej tego, tego albumu i tego też e, łamania zasad, wychodzenia poza te takie utarte schematy, granice, więc no osobiście e, świetny krok marketingowy.
Ja się tu nie mogę zgodzić. Nie mogę się nie zgodzić, przepraszam najmocniej. Uważam, że kampania była świetna, była przezabawna, przykuwająca wzrok i bardzo pasująca do zespołu, bo tak jak z tą konferencją prasową forma takiego sketchu promocyjnego już wcześniej się u nich pojawiała, więc nie jest to kompletnie coś nowego, ale jest to nowa aranżacja i właśnie uderzenie w plotki i dotyczące jakby przedstawiania ich jako boys bandu przez media przez wiele, wiele lat i y, na przykład właśnie te dotyczące rozpadającego się zespołu było świetnym zagraniem. Osobiście uważam, że ta kampania mogła być trochę bardziej stargetowana dla już ich fanów, a nie po prostu mass mediów i nie miała na celu przyciągnięcia nowych słuchaczy, a jednak zainteresowania tych, którzy wcześniej z nimi byli. I uważam, że nie było to do końca złe zagranie, bo nie zawsze się tego spodziewamy przy tym, jak artysta wydaje nowy album, więc myślę, że super.
Tak, super w ogóle, że właśnie, że starali się uderzyć w ten fanbase, który już mają i nie starali się dogadzać kolejnym, kolejnym słuchaczom i pozyskiwać kolejnych słuchaczy, po prostu starali się być w tym wszystkim sobą. Mi osobiście też uwagę, mam wrażenie, przykuła sytuacja z Denmark Street, gdzie właśnie muzycy pojawili się, zespół pojawił się w witrynie sklepu muzycznego, po czym wyszli z tego sklepu i wsiedli w różową limuzynę, która w ogóle jest takim, mam wrażenie, symbolem tego albumu, który gdzieś tam się często pojawia. Zablokowało to w zasadzie, fani zablokowali całą ulicę, bo zainteresowanie było tak duże, ale mam wrażenie, że to była taka sytuacja, która też, też przykuła uwagę i obok której nie dało się przejść obojętnie.
Zdecydowanie. Tutaj już wcześniej wspominałyście poprzednie albumy i skąd właściwie znacie zespół Five Seconds of Summer? Czy to przez konkretną piosenkę, czy może ktoś wam polecił ten zespół? Jak się wasza historia z tym zespołem zaczęła?
No u mnie zaczęło się w gimnazjum, e, kiedy wyszedł album Youngblood. E, I w zasadzie właśnie piosenka Youngblood była tą pierwszą, mam wrażenie, którą słyszałam w wykonaniu Five Seconds of Summer. E, I faktycznie te ostatnie klasy gimnazjum, e, bardzo dużo ich słuchałam. E, potem gdzieś nastąpiło u mnie właśnie takie wyciszenie. E, też żaden jakby ten kolejny ich album aż tak nie przykuł mojej uwagi. E, a ten, mam wrażenie, jest e, ich świetnym, może nie powrotem, bo oni cały czas tworzyli, ale jest, jest ich takim e, świetnym nowym odsłonięciem, e, które osobiście mi się podoba i chyba mam wrażenie, że tak jak oni, mam już, nie mam takiej dojrzałości e, gimnazjalistki, tylko już bardziej e, dziewczyny, która ma e, dwadzieścia parę lat i mam wrażenie, że e, oni dojrzeli, ja gdzieś też dojrzałam i e, ta muzyka, którą tworzą teraz, bardziej do mnie trafia.
U mnie pojawiła się fascynacja tym zespołem trochę wcześniej, ponieważ e, może nie od pierwszego, ale gdzieś około drugiego albumu, ponieważ po raz pierwszy usłyszałam e, o Five Seconds of Summer, gdy byli oni supportem One Direction na e, ich trasie koncertowej w dwa tysiące czternastym roku. E, nie powiem, że od razu wtedy zostałam fanką, tylko właśnie bliżej dwa tysiące piętnastego, dwa tysiące szesnastego po ich drugim albumie. Gdzieś po drodze niestety zgubiłam e, tą swoją pasję, która odnowiła się podczas pandemii. Myślę, że to był taki powrót do nostalgii, jednak gdy byłam zamknięta w domu przez cały czas, e, potrzeba, taka potrzeba czego, takiego komfortu wewnętrznego i od tamtego czasu już e, pozostałam im całkowicie wierna.
Super. Część merytoryczna za nami. Przejdziemy teraz do krótkiego quizu na temat Five Seconds of Summer. Witamy Was po krótkiej przerwie. Przechodzimy teraz do chyba najbardziej wyczekiwanej części programu, czyli do quizu. Dziewczyny, czy jesteście gotowe?
No, z-, z-, przekonamy się.
Zobaczymy.
Okej. Pierwsze pytanie. Przez kogo zaczęli być rozpoznawalni? Chodzi mi o support.
One Direction.
Tak. Który z członków zespołu ma dziecko?
Luke i Michael?
Dobrze.
Okej. Który z członków zespołu miał kolczyk w wardze?
Luke.
Bardzo dobrze. Idzie wam za dobrze. <laughs> Chyba będzie musiało być bonusowe pytanie. Która piosenka ma najwięcej odsłuchań?
To jest taki wild guess, ale Yungblud?
Tak. Yungblud ma dwa miliardy ponad na Spotify'u i trzysta trzydzieści dwa miliony na YouTubie.
Nieźle.
Wow.
Więc super.
Jest, jestem pod wrażeniem, nieźle.
No.
Okej. Z jakiego kraju pochodzi zespół?
Australia.
Super. Dobrze, teraz pytanie, na które myślę, że czekałyście. Jak nazywa się perkusista?
Ashton.
Pełne?
Irwin.
Świetnie.
Aż się przestraszyłam. <laughs>
Jak zaistniał zespół?
Zaczęli publikować covery na YouTubie.
Dokładnie tak.
A krótko potem w sumie właśnie członkowie One Direction też na przykład zaczęli na swoich social mediach publikować, nie wiem, jakieś właśnie ich covery albo linki do tych coverów. No i też deklarować, że w sumie są fanami grupy, także
Tak, i dlatego później byli ich supportem na koncertach.
tak.
Dokładnie. Kto najpóźniej dołączył do zespołu?
Ashton.
Dokładnie <laughs> tak.
Co za refleks.
No, Bożena bardzo dobry refleks ma, to prawda. Jak nazywał się pierwszy cover na YouTubie?
Ale się trudne trafiło.
Two seconds later. Twenty minutes later.
Mam wrażenie, że to było coś Marka Posnera.
Przyciśnij.
A, przepraszam. A, dobrze. Mam wrażenie, że to było coś Ma- Majka, Ma- Marka Posnera.
Majka.
Majka, ojej. A, hmm.
Jesteś na dobrym tropie, tyle mogę ci podpowiedzieć.
Ja chyba sobie nie przypomnę, więc kontynuuj tok myślowy.
Okej. Nie wiem. Y, mam wrażenie, że kojarzę gdzieś tytuł piosenki, ale okej. Okay. Don't Go, coś tam.
Blisko, blisko.
Jeny. Mam wrażenie, że mam to z tyłu głowy.
Pierwszego, pierwszego słowa brakuje.
Okej. Co pasuje do Don't Go? E... <laughs> e, please?
Dokładnie tak. Please Don't Go Mike'a Posnera. Świetnie. Jestem pod wrażeniem, że to wiedziałaś, bo to naprawdę było trudne. Dobra, i ostatnie pytanie. Którzy członkowie Five Sauce na początku określali się jako wrogowie?
I nie mam bladego pojęcia.
Gdzieś mi dzwoni, ale nie wiem w którym kościele.
Można nacisnąć i zaryzykować. Ja, zu- ja zupełnie nie, nie, mi zupełnie nic nie przychodzi do głowy.
Jest to dosyć nieoczywiste, więc myślę, że możecie mieć z tym kłopot, ale no, możesz spróbować.
O Jezu. Chyba nie.
Naciśnij i spróbuj. No.
Ale chyba nie, chyba nie wiem.
No, spróbuj.
E, jakaś podpowiedź? Może dla nas obu.
Byli to członkowie zespołu, którzy grali ze sobą na samym początku.
Michael i Luke.
Dokładnie tak!
Okej.
Świetnie.
Wydawało mi się, że właśnie, że
Oni są najbliżej jakby trochę.
Tak, w tym momencie tak, ale na samym początku, kiedy oni chodzili jeszcze do szkoły średniej, to właśnie określali się jako wrogowie, po prostu byli jako enemies, więc...
tak, no teraz. Mhm. Mi się wydawało, że albo Michael z kimś, albo Luke z kimś, więc już jak
Chwilę.
No,
Tak, tak.
powiedziałeś, że to...
Zupełnie szczerze, moja pierwsza myśl to, to był Michael i Ashton, ale w momencie, kiedy Agata powiedziała, w sensie, że to była jedyna myśl, którą miałam w głowie, ale w momencie, kiedy Agata powiedziała, że to są ci, ta pierwsza trójka, no to już jakby to ten jedyny mój trop gdzieś tam uleciał.
Mhm. Ale to było podchwytliwe.
no dokładnie. Czy chcecie jeszcze bonusowe pytanie? Bo w sumie mamy cztery sześć wynik. Bożena prowadzi, Bożena wygrywa. Myślę, że tutaj chyba zdecydowanie refleks wygrał, bo obie, obie po prostu.
Ale Z- Zosi, Zosi też szło super i jakby wiem, że
Dziękuję ci bardzo.
Dokładnie.
znałaś odpowiedzi na większość tych pytań, także
Nie, ale ja jestem pod wrażeniem twojego refleksu. Muszę zacząć ćwiczyć.
Czy chcecie bonusowe pytanie? Ono będzie najbardziej podchwytliwe.
w sumie.
I ja chcę wiedzieć teraz, jakie ono jest, jak już o nim wspomniałaś.
Tak, tak, dokładnie.
Ile sosów jest w Five Sauce? Rozmawiałyśmy o tym dzisiaj, Zosia. To jest...
Ile sosów
To jest...
Sosów five, five sauce.
jest w Five Sauce? Ale chodzi o czło.
Ja zawsze się zastanawiam, czy chodzi o członków, czy chodzi o tytuły albumu?
Nie, nie chodzi.
Nie.
Nie, to chodzi o pewną konkretną akcję promocyjną.
Chodzi o ten sketch z Five Sauce,
Okej.
który był promocją poprzedniego albumu i ja to oglądałam te kilka lat temu i chyba nie pamiętam.
Było to też na koncercie w Gliwicach. Tak ci podpowiem.
Mnie nie było na koncercie, także <laughs> Zosia, nadzieja w tobie.
Strzelam dwa.
Dokładnie tak. <laughs> Było to ketchup i musztarda po prostu.
Tak, ale właśnie ten...
I, i wrzucali z tego konfetti, więc...
Dziękuję ci bardzo za podpowiedź o koncercie, bo wtedy mi się klapka otworzyła.
W dzisiejszym quizie wygrała Bożena.
I to tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Prowadziłam ja, Agata Piłat, a ze mną w studiu była Bożena Stolarz
Cześć i dzięki za dzisiaj.
oraz Zosia Hetman.
Hej!
Light. Highlight.